Kiedy się to ludzkie życie zaczyna?
Bardzo proszę.
W jakim sensie?
A w jakim sensie?
Nie wiem, o co pan pyta.
Kiedy się zaczyna ludzkie życie? Proste pytanie.
Nie wiem, mnie to nie interesuje na co dzień.
Naprawdę? Nie potrafi pani odpowiedzieć na tak proste pytanie?
Ludzkie życie dla mnie zaczyna się wtedy, kiedy mam noworodka, czyli po porodzie.
Jest to po porodzie, czyli jak jeszcze widać, wychodzi główka, ale jeszcze nie wyszła, to jeszcze można podać zastrzyk w ostatniej chwili.
Nie, w trakcie porodu płód już jest traktowany, jeżeli jest w kanale rodnym i podczas akcji skurczowej jest już traktowany również przez prawo jako noworodek.
Czyli rozumiem, że to jest po przejściu przez magiczny kanał rodny, ten płód staje się człowiekiem.
Noworodkiem, tak.
Tak?
Tak jest.
Nie wiem, jaka to jest magia, jestem zdumiony, bo taki...
Magia, życie ludzkie jest magią.
Magia!
No, widzi pan.
Przechodzi przez kanał rodny i ten płód staje się
Tak jest też według prawa
Według którego prawa? Bo pani coś mówi konstytucja?
polskiego.
Nie słyszała pani o takich zapisach konstytucji, które chronią życie ludzkie od poczęcia?
To już jest kwestia światopoglądowa.
Ja jestem w tej chwili w pracy dla Rzeczypospolitej. Narażaniem życia Polaków jest dopuszczanie tej pani. Ja dokonuję zatrzymania obywatelskiego i wzywam was, panowie policjanci, byście nie dopuścili, by ta osoba, pani Gizela Jagielska, miała kiedykolwiek kontakt z pacjentami, w tym nieletnimi, w tym nienarodzonymi jeszcze małymi Polakami.
Dobra, tutaj proszę was, żebyście stanęli tu we trzech.